Witam serdecznie i wakacyjnie na kanale Gazetki i Promocje. Mamy wakacje, więc i na podróże ochotę. Lidl zatem przygotował nam wakacyjną podróż do Francji, która każdy zakrzyknie, że słynie z serów i wina. Mamy więc w Lidlu ogromny wybór francuskich serów z różnych regionów Francji. Chociaż gdyby spróbować zmieścić w Lidlu po jednym z każdego rodzaju sera produkowanego w tym kraju, to zapewne zabrakłoby półek, nawet w największym z nich. Tak więc doceńmy selekcję specjalistów Lidla w wyborze serów, które są wizytówką Francji, a jednocześnie trafiają w nasze polskie gusta i nie czarujmy się także w portfele. A wyobraźmy sobie, że taki na przykład ser poulet robiony z oślego mleka potrafi kosztować nawet tysiąc euro za kilogram. Ser poulet pochodzi co prawda z Bałkanów, a drugi najbardziej ceniony ser na świecie, czyli cheddar, pochodzi z Wielkiej Brytanii. Trzecim, także najbardziej cenionym serem na świecie jest camembert, który może kosztować nawet prawie sto euro za kilogram. Oryginalny camembert produkowany jest w ramach podobnego do win systemu apelacyjnego, tylko w jednym regionie Francji przez zaledwie kilkuset producentów. Tego typu sery są jednak dostępne też w innych regionach i krajach i często ich walory smakowe także stoją na wysokim poziomie. Znany i ceniony w Europie jest czeski hermelin, ale także produkowany w Polsce przez zakłady w Turku, od lat obecny na naszych stołach. Przed wojną w Polsce, a dokładniej w Słupsku, znajdowała się wytwórnia sera typu camembert zwanego Słupski Chłopczyk, który był tak znany i popularny, że umieszczano go nawet na widokówkach z tego miasta. Smaczku dodaje jeszcze fakt, że jego oryginalna receptura pochodziła z Bawarii. Niestety próby przywrócenia produkcji słupskiego chłopczyka nie udały się w pełni i jeżeli zdarzy Wam się kiedyś możliwość skosztowania go, to docencie fakt, że macie okazję skosztować czegoś naprawdę wyjątkowego, czego spróbować mają szansę tylko nieliczni. Mam nadzieję, że zainteresowałem Państwa nieco serowym światem. Zachęcam do poznania świata serów, który jest tak bogaty i różnorodny, że nie starczy nam życia, aby poznać go dokładnie. Miłośników sera i serowarstwa zachęcam na przykład do odwiedzenia bloga sery rzemieślnicze kropka com, gdzie znaleźć można zarówno opisy serów, porady, jak zrobić je samodzielnie, a także całą masę przepisów z wykorzystaniem sera. Życzę Wam więc smacznego, zachęcam do subskrypcji naszego kanału oraz do zobaczenia w sklepie.